Zanim zaczniemy dzisiejszą historię, zatrzymajcie się na krótką chwilę. Kanał Kryminalny to nie tylko opowieści o zbrodniach. To społeczność, którą tworzymy wspólnie, ja i wy. Każda wasza subskrypcja, każda łapka w górę i komentarz to sygnał, że warto kontynuować naszą wspólną podróż po najciekawszych, najtrudniejszych, ale zawsze prawdziwych sprawach kryminalnych. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, zostań ze mną na dłużej. Jeżeli jesteś stałym widzem, dzięki za każdą chwilę spędzoną razem. Wasza aktywność pozwala mi się rozwijać i opowiadać jeszcze lepsze historie. Subskrybuj, kliknij łapkę w górę i napisz komentarz. Bądź częścią naszej wyjątkowej społeczności. A teraz zaczynamy. Był chłodny lutowy dzień 2024 roku. Powietrze pachniało wilgocią, ziemia pod nogami była śliska od błota i śniegu. Opuszczony budynek przy jednej z uliczek w Sławkowie nie różnił się zbytnio od innych ruin, które można było znaleźć na obrzeżach miasta. Tego dnia jednak ktoś zdecydował się wejść głębiej, do samego serca opuszczonego pustostanu, tam gdzie ciemność zagęszczała się najbardziej. Słabe światło latarki przesuwało się po ścianach, zatrzymując się na starych puszkach, potłuczonych butelkach, gnijących materacach, śladach po dawno zapomnianych mieszkańcach. W końcu padło na coś, co zmroziło krew w żyłach przypadkowego odkrywcy. W rogu, częściowo przysypany gruzem i starymi gazetami, leżał ludzki szkielet. Idealnie zachowane kości wyraźnie wskazywały, że ten człowiek nie umarł śmiercią naturalną. Gdy na miejsce dotarli policjanci z Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej w Katowicach, nawet doświadczeni funkcjonariusze odczuwali chłód, jaki bił od tych kości, nie tylko ze względu na zimowe powietrze. Wkrótce miało się okazać, że szkielet należy do mężczyzny, który od niemal dekady oficjalnie uważany był za żyjącego, choć dawno nikt go nie widział. Kim był ten człowiek? Jak zginął i dlaczego przez tyle lat nikt go nie szukał? Kto mógł ukrywać tę straszną tajemnicę przez całą dekadę? Żeby odpowiedzieć na te pytania, musimy się cofnąć do wydarzeń sprzed niemal 10 lat, kiedy wszystko się zaczęło. Rok 2014 nie wyróżniał się niczym szczególnym. Ludzie żyli własnym rytmem, zajmowali się swoimi sprawami. W Sławkowie, niewielkim mieście położonym w województwie śląskim, codzienność upływała na drobnych radościach i troskach.
Dla jednych najważniejszym problemem były rachunki, dla innych rodzinne relacje czy choroby. Ale nie dla wszystkich. Niektórzy mierzyli się z problemem zupełnie innego kalibru. Na obrzeżach Sławkowa stał zaniedbany, opuszczony budynek. Miejscowi nazywali go po prostu pustostanem. Dawniej mieściły się tu mieszkania komunalne, jednak po tym jak budynek przeznaczono do rozbiórki, miejsce to szybko stało się przystanią dla osób bezdomnych. To właśnie w tym pustostanie swoje miejsce znaleźli dwaj mężczyźni, których życie na pozór było zupełnie zwyczajne, choć zupełnie odmienne od życia większości mieszkańców Sławkowa. Pierwszym był 72-letni mężczyzna, człowiek już nie młody, spokojny, zamknięty w sobie. Nie wiadomo wiele o jego przeszłości. Sąsiedzi pamiętali go jako starszego pana, który unikał kontaktu, ale nie stwarzał problemów. Miał zwyczaj regularnie chodzić na zakupy, czasem przysiąść na pobliskiej ławce, jednak prawie nigdy nie wdawał się w rozmowy. Samotnik, człowiek, którego łatwo można było przeoczyć. Drugim mieszkańcem pustostanu był Adam R., wówczas około 37-letni mężczyzna prowadzący wędrowny tryb życia. Nie miał stałego miejsca zamieszkania, krążył od miasta do miasta, zatrzymując się tam, gdzie udało mu się znaleźć chwilowy kąt. Adam R. i 72-latek zamieszkali w pustostanie niejako z konieczności. Obaj szukali schronienia przed chłodem, wilgocią i niebezpieczeństwami ulic. Początkowo relacja między nimi wydawała się poprawna, przynajmniej tak zapamiętali ich inni. Sporadyczne sprzeczki typowe dla ludzi zmuszonych do dzielenia niewielkiej przestrzeni, ale bez poważnych konfliktów. Obaj starali się żyć obok siebie, nie ingerując zbytnio w sprawy współlokatora. Jednak jesienią 2014 roku bez szczególnego powodu starszy mężczyzna nagle zniknął. Przez kilka dni nikt nie zwracał na to szczególnej uwagi. Wszak nie było to niczym niezwykłym, że bezdomny przemieszczał się z miejsca na miejsce. Po tygodniu jednak zniknięcie zaczęło budzić zainteresowanie pobliskich sąsiadów. Gdy ktoś zapytał Adama R., dokąd podział się jego współlokator, usłyszał krótką, ale uspokajającą odpowiedź. Pojechał na Mazury, wrócił do rodziny, chyba już mu się znudziło tutaj siedzieć. To tłumaczenie wydawało się sensowne i na długi czas zakończyło temat.
W rzeczywistości jednak, jak miało się okazać wiele lat później, prawda była zupełnie inna. Tego jesiennego dnia 2014 roku w pustostanie wydarzyło się coś, co na długo pozostało tajemnicą. Wydarzenie, którego świadkami były jedynie stare mury, zimne cegły i samotny współlokator. A prawda o losie starszego mężczyzny musiała czekać niemal dekadę na swoje odkrycie. Minęło prawie 10 lat. Budynek, w którym kiedyś mieszkał Adam R. i 72-letni mężczyzna, niszczał coraz bardziej. Miejsce, które dawniej dawało schronienie, zmieniło się w ponurą ruinę, straszącą pustymi oknami, wyłamanymi drzwiami i ścianami pokrytymi graffiti. Mimo to pustostan wciąż przyciągał ludzi. Czasem byli to ciekawscy nastolatkowie, innym razem bezdomni szukający chwilowego schronienia przed deszczem, a niekiedy po prostu przypadkowi przechodnie, których z jakiegoś powodu zaciekawiła ta zniszczona rudera. I właśnie taki przypadek sprawił, że pewien mężczyzna, spacerując z psem, postanowił zajrzeć do środka. Pogoda tego dnia była wyjątkowo ponura, niebo zasłaniały ciężkie chmury, a na ziemi zalegały resztki topniejącego śniegu. Pies szczekał nerwowo, jakby wyczuł coś, czego nie widział jego właściciel. Zaintrygowany zachowaniem pupila, mężczyzna wszedł głębiej do budynku. Powoli, ostrożnie stąpał po zbutwiałych deskach. Każdy krok wywoływał nieprzyjemny trzask odbijający się od zimnych, wilgotnych ścian. Pies nagle się zatrzymał i zaskomlał, wpatrując się w zejście do piwnicy. Mężczyzna skierował w to miejsce światło latarki. W ciemności zamajaczyło coś, czego nie spodziewał się zobaczyć nawet w najbardziej ponurych koszmarach. W kącie piwnicy leżały ludzkie kości. Idealnie zachowany szkielet był częściowo zasypany gruzem i śmieciami, jakby ktoś próbował szybko i niedbale ukryć go przed wzrokiem postronnych. Serce znalazcy zaczęło bić szybciej, dłonie drżały. Wyszedł z budynku, wyciągnął telefon i wykręcił numer alarmowy. Gdy policjanci przybyli na miejsce, od razu zorientowali się, że mają do czynienia z wyjątkowo trudnym śledztwem. Wydział Kryminalny Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach skierował na miejsce specjalistów z sekcji przestępczości przeciwko życiu i zdrowiu. Funkcjonariusze otoczyli teren, zabezpieczyli miejsce znaleziska i rozpoczęli żmudny proces identyfikacji szczątków.
Kilka dni później, po przeprowadzeniu specjalistycznych badań, eksperci kryminalistyki potwierdzili: szczątki należą do mężczyzny w podeszłym wieku zmarłego około dekady temu. Ślady na kościach wskazywały na gwałtowną śmierć związaną z przemocą fizyczną. Śledczy stanęli przed zadaniem nie tylko odnalezienia sprawcy, ale także ustalenia tożsamości ofiary. Wkrótce, dzięki pracy operacyjnej i analizie starych akt oraz wywiadów środowiskowych, policjanci natrafią na pierwszy istotny trop. Przesłuchani mieszkańcy przypomnieli sobie nagle niewyjaśnione zniknięcie starszego mężczyzny, który kiedyś mieszkał właśnie w tym pustostanie. Ale jedno pytanie rodziło kolejne, a każda odpowiedź zdawała się prowadzić do tej samej osoby – Adama R., współlokatora ofiary sprzed lat. Jednak odnalezienie człowieka, który przez niemal 10 lat skutecznie unikał kontaktu ze światem, miało okazać się dużo trudniejsze niż początkowo przypuszczano. Zespół śledczych z katowickiego Archiwum X natychmiast rozpoczął intensywną pracę nad sprawą, która od początku wydawała się niezwykle skomplikowana. Każda sprawa sprzed lat, każdy zimny przypadek miał to do siebie, że wiele tropów było już zatartych przez upływający czas. Świadkowie nie pamiętali już szczegółów, miejsca zdarzenia uległy zmianie, a kluczowe dowody często były zniszczone albo zgubione. Jednak śledczy z Archiwum X nauczyli się pracować właśnie z takimi wyzwaniami w oparciu o fragmenty informacji, które połączone w całość mogły dać obraz zdarzenia sprzed lat. W pierwszym etapie śledztwa policjanci skoncentrowali się na przesłuchaniu wszystkich osób, które mieszkały w okolicy pustostanu w 2014 roku. Początkowo trudno było uzyskać jasne zeznania, większość świadków albo nie pamiętała już wydarzeń z tamtych lat, albo unikała rozmów, obawiając się konsekwencji związanych z ich dawną obojętnością. Mimo to kilka przesłuchań rzuciło nowe światło na sprawę. Jeden z sąsiadów przypomniał sobie rozmowę, która utkwiła mu w pamięci. Pamiętam, jak ten Adam mówił, że jego kolega pojechał na Mazury do rodziny. Ale pamiętam też, że było coś dziwnego w jego zachowaniu, jakby się denerwował, jakby chciał jak najszybciej zakończyć rozmowę. To mi wtedy nie pasowało, ale nie drążyłem tematu. Dziś żałuję. Mówił śledczym sąsiad, którego słowa rzuciły cień podejrzeń na Adama R.
Równocześnie policyjni technicy kryminalistyczni pracowali nad zebranym na miejscu zdarzenia materiałem dowodowym. Kości ofiary badali antropolodzy sądowi, a ślady biologiczne zabezpieczyli specjaliści z laboratorium kryminalistycznego. Analizy potwierdziły, ofiara zginęła wskutek brutalnego pobicia, najprawdopodobniej uderzeń tępym narzędziem. Nie było wątpliwości, że śmierć starszego mężczyzny była efektem świadomego działania, a sprawca próbował ukryć ciało, by uniknąć odpowiedzialności. Policjanci opierali się na przesłuchaniach, analizach i archiwalnych danych, stworzyli profil podejrzanego, Adama R. Mężczyzna przez niemal dekadę żył poza systemem. Nie posiadał adresu, pracy ani rodziny, z którą utrzymywałby kontakt. Jego wędrowny tryb życia sprawił, że namierzenie go było wyjątkowo trudne. W końcu jednak dzięki determinacji śledczych udało się wpaść na jego trop. W sierpniu 2024 roku, po miesiącach poszukiwań, policjanci otrzymali informację od jednego ze swoich informatorów. Adam R. przebywa w Ząbkowicach. Natychmiast została zorganizowana akcja zatrzymania. Policjanci z sekcji kryminalnej KWP Katowice, wsparci przez lokalnych funkcjonariuszy, pojawili się na miejscu wczesnym rankiem. Adam R. został zatrzymany bez oporu. Był zaskoczony i zdenerwowany, choć na pozór próbował zachowywać spokój. Gdy funkcjonariusze poinformowali go o przyczynie zatrzymania, na jego twarzy pojawił się wyraz, który później opisali jako mieszankę niedowierzania i rezygnacji. Podczas pierwszego przesłuchania Adam R. zaprzeczał, twierdząc, że nie ma nic wspólnego ze śmiercią swojego współlokatora. Mimo to prokuratura, opierając się na zgromadzonym materiale dowodowym, czyli zeznaniach świadków, wynikach analiz kryminalistycznych oraz okoliczności, w jakich odnaleziono szczątki, zdecydowała się na postawienie mu zarzutu zabójstwa. Kilka dni później sąd w Dąbrowie Górniczej przychylił się do wniosku śledczych, orzekając o zastosowaniu wobec Adama R. tymczasowego aresztu na 3 miesiące. Jednak zatrzymanie podejrzanego nie oznaczało jeszcze końca tej historii, a wręcz przeciwnie. Było to dopiero rozpoczęcie kolejnego etapu dochodzenia, które miało przynieść odpowiedź na pytania, jak doszło do tej tragedii, dlaczego starszy mężczyzna musiał umrzeć oraz czy Adam R. był rzeczywiście jedynym sprawcą tej zbrodni.
Po aresztowaniu Adama R. prokuratorzy z prokuratury rejonowej w Dąbrowie Górniczej mieli przed sobą najważniejsze zadanie – ustalenie szczegółowego przebiegu wydarzeń oraz motywu, jakim kierował się podejrzany. Przez lata dowody pozostały ukryte w mroku opuszczonej piwnicy, a prawda została starannie zakopana pod stertą gruzu i zapomniana. Śledczy nie mieli łatwego zadania. Adam R. podczas kolejnych przesłuchań uparcie odmawiał przyznania się do winy. Choć czasem zdawało się, że zaraz coś wyzna, ostatecznie wycofywał się, chowając się za milczeniem. W obliczu tego oporu policjanci i prokuratorzy musieli precyzyjnie odtworzyć przebieg wydarzeń z października 2014 roku, opierając się na zebranych dowodach oraz zeznaniach świadków. Kluczowe okazały się opinie biegłych, zwłaszcza antropologów i lekarzy sądowych. Ich analiza szczątków ujawniła, że ofiara poniosła śmierć wskutek brutalnego ataku tępym przedmiotem, najprawdopodobniej metalowym prętem lub fragmentem rury. Charakter ran wskazywał, że napastnik działał impulsywnie, ale niezwykle agresywnie. Było to ważnym sygnałem dla śledczych, sugerującym, że motyw mógł mieć podłoże osobiste. Zeznania świadków także miały znaczenie dla prokuratury. W trakcie procesu jeden ze świadków wspomniał, że widział Adama R. wkrótce po zaginięciu starszego mężczyzny. Zachowywał się dziwnie, jakby był spięty, niepewny. Czasem zaglądał do tego pustostanu, ale nigdy nie wchodził do środka. Zawsze krążył wokół budynku i nerwowo się rozglądał. Dziwne to było, że niedługo potem zupełnie zniknął z naszego osiedla. Prokurator na tej podstawie próbował dowieść, że popełnienie zbrodni wynikało ze specyficznej relacji między mężczyznami. Mieszkanie w trudnych warunkach, brak pieniędzy, frustracja, być może konflikty o drobiazgi. Te czynniki mogły w końcu doprowadzić do eskalacji przemocy. Nie znaleziono natomiast żadnych dowodów, które wskazywałyby na rabunek lub inne zewnętrzne motywy zbrodni. Przestępstwo wydawało się być po prostu tragiczną konsekwencją nagłego konfliktu, który zakończył się śmiercią. Proces sądowy rozpoczął się kilka miesięcy po zatrzymaniu, wzbudzając zainteresowanie lokalnej społeczności. Adam R. podczas rozprawy zachowywał się spokojnie, niemal obojętnie. Czasem rzucał spojrzenie na ławę świadków lub na prokuratora, ale zazwyczaj jego wzrok był pusty, jakby pogodził się ze swoim losem. Adwokat oskarżonego próbował podważać dowody, wskazując na brak bezpośredniego świadka zdarzenia oraz sugerując możliwość, że ktoś inny mógł popełnić tę zbrodnię. Jednak prokuratura była dobrze przygotowana. Każdy zarzut miał solidne wsparcie w materiale dowodowym zgromadzonym przez śledczych z katowickiego archiwum X.
Ostatecznie sąd, rozpatrując przedstawione dowody, zeznania świadków i opinie ekspertów, miał przed sobą niezwykle trudne zadanie. Z jednej strony brakowało jasnego przyznania się oskarżonego do winy, z drugiej zgromadzone materiały pozwalały na przekonanie, że Adam R. był jedynym sprawcą zabójstwa. Po długich tygodniach procesu sąd był gotów ogłosić wyrok, który miał przynieść sprawiedliwość ofierze i zakończenie dla tych, którzy przez lata żyli w cieniu nierozwiązanej tajemnicy. Sala sądowa w Dąbrowie Górniczej wypełniała się ludźmi. Był listopad 2024 roku, jesienne słońce z trudem przebijało się przez grube szyby, oświetlając twarze obecnych na sali. Funkcjonariuszy policji, przedstawicieli prokuratury, dziennikarzy, a także przypadkowych mieszkańców miasta, którzy przybyli zobaczyć finał sprawy, która przez ostatnie miesiące wstrząsnęła lokalną społecznością. W centralnym miejscu siedział Adam R., spokojny i zamyślony, z twarzą pozbawioną jakiejkolwiek emocji. Od czasu zatrzymania nie zmienił swojej postawy. Milczał, niemal nie reagując na zadawane pytania. Obok niego siedział adwokat, który przez cały proces robił wszystko, by przekonać sąd do niewinności swojego klienta. Po przeciwnej stronie prokuratorzy spokojnie przeglądali zgromadzone dokumenty, pewni swoich argumentów. Sędzia w końcu odczytał wyrok z powagą, która przysługiwała tej sprawie. Sąd, po rozpatrzeniu całości zgromadzonego materiału dowodowego, opinii biegłych oraz zeznań świadków, uznaje oskarżonego Adama R. winnym zarzucanego mu czynu zabójstwa swojego 72-letniego znajomego, popełnionego w październiku 2014 roku w Sławkowie. Wymierza mu karę 25 lat pozbawienia wolności. Na sali zapadła cisza zakłócona jedynie dźwiękiem aparatów fotograficznych i cichymi rozmowami dziennikarzy. Adam R. spuścił wzrok, ale jego twarz nie zdradzała emocji. Z widowni dobiegały głosy, że sprawiedliwość, choć spóźniona o niemal dekadę, została w końcu wymierzona. Dla policjantów z katowickiego archiwum X był to kolejny sukces. Pomimo upływu czasu, trudność w zebraniu dowodów i niechęci świadków do współpracy, ich praca przyniosła rezultat. Winny stanął przed sądem, funkcjonariusze po raz kolejny udowodnili, że nawet najtrudniejsze i najstarsze sprawy mogą zostać rozwiązane, jeżeli tylko poświęci się im wystarczająco dużo uwagi, zaangażowania i profesjonalizmu. Przypomniała, że osoby żyjące na marginesie społecznym, tacy jak bezdomni, samotni ludzie, ludzie odizolowani od świata, często pozostają niewidzialni, a ich tragedie mogą przez lata pozostać ukryte przed wzrokiem innych.
Jednocześnie sprawa ta pokazuje, że ważna jest obywatelska odpowiedzialność i świadomość, że nawet drobne gesty, zgłoszenie zaginięcia sąsiada, zwrócenie uwagi na coś nietypowego, mogą uratować życie lub pomóc w wymierzeniu sprawiedliwości. Adam R. trafił do zakładu karnego, gdzie rozpoczął odsiadywanie zasądzonej kary. Choć nigdy oficjalnie nie przyznał się do winy, wielu świadków i mieszkańców Sławkowa odetchnęło z ulgą, wiedząc, że sprawiedliwość zwyciężyła. Pozostały jednak pytania, które wciąż krążą wokół tej historii. Co tak naprawdę wydarzyło się tego tragicznego dnia? Co było bezpośrednią przyczyną konfliktu, który zakończył się morderstwem? Tego być może już nigdy się nie dowiemy. Mury pustostanów w Sławkowie, które były niemymi świadkami tragedii, w końcu zostały wyburzone, zabierając ze sobą ostatnie tajemnice. Sprawa zabójstwa w Sławkowie przypomina wszystkim, że nie istnieją zbrodnie doskonałe. Są jedynie takie, które wymagają więcej czasu, więcej zaangażowania i ludzi, którzy nie pozwolą im zostać zapomnianymi. Ale ta sprawa, moi drodzy, zostawia jeszcze jedno pytanie, które chciałbym otworzyć w sekcji komentarzy. Czy Adam R. naprawdę jest winny? Został skazany na podstawie poszlak. Nie ma przyznania się do winy, nie ma też jednoznacznie wskazującego dowodu na to, że to on brał udział w tym przestępstwie. Jedyne co wiemy, to, że tam był, że mieszkał z tym mężczyzną i po jego śmierci zniknął. Czy to wystarczy, żeby skazać człowieka na 25 lat? Czekam na wasze komentarze i dziś już niestety się żegnamy. Na kolejne odcinki zapraszam was w każdy wtorek, czwartek i niedzielę, oczywiście na kanale Kryminalnym. Do usłyszenia.